Siemaneczko, witam w kolejnym filmie i dzisiaj zaczniemy sobie trochę inaczej ten film, bardziej to będzie może kontynuacja, czas kolejny e, tematu po głównego poprzedniego filmu, czyli odnośnie w temacie kiszonek zaczynamy. No i dzisiaj troszeczkę chcę wam pokazać dalej, jak wygląda ta pryzma z kukurydzy. No i troszeczkę obalić niektóre komentarze, które się tam pojawiły, także do rzeczy. Tak wygląda następna partia odkryta kiszonki z kukurydzy i zobaczcie, że tutaj w ogóle nie ma odrzutu, także no nie trzeba jakoś nie wiadomo czego robić. Stosu piachu walić na te kiszonki, żeby było dobrze, po prostu musi być szczelnie. I moim skromnym zdaniem, jak się da folię podkładową, folię główną i siatkę i opony dość w miarę gęsto, no to nie ma bata, żeby się coś psuło. No jak tam gryzonie po porządek zrobią, no to nie ma siły, no musi troszeczkę odpadu być. Ale tak zobaczcie, że jest elegancko. Wszystko jest czyściutko. Ci, co oglądali poprzedni film, to widzieli, że tutaj też troszeczkę boczkiem złapało. No to tutaj tą resztkę odebrałem i dalej już jest czyściutko. I do tego w sianokiszonce też już tych dziur nie widać. Coraz mniej i zupełnie inna się zrobiła kiszonka z trawy. Także tutaj jak jest szczelnie, to przeleży. I jako ciekawostka powiem wam tak, że ten bok był ugniatany w poprzek, a tamten nie był. I w obu przypadkach równie dobrze leży, także wystarczy tak naprawdę solidne ubijanie warstwa po warstwie. Nie trzeba w poprzek dogniatać, żeby było dobrze. Tylko no wiadomo, trzeba wyrównać troszeczkę przed okryciem, żeby, żeby ta folia dobrze przylegała. I tyle słowem wstępu odnośnie kiszonek. A dalej kontynuujemy temat, żeby było z czego robić kolejne. Także lecimy z tematem głównym dzisiejszego odcinka.
I oto sprytnie przechodzimy do głównego tematu, czyli nawożenie pogłówne kukurydzy. Tutaj jesteśmy na polu, które pierwsze siałem. Jest to pierwszy rok użytkowania przeze mnie tego pola. Ale już widzę, że z pH-metrem nie mam co tutaj się wybierać, bo dokładnie widać, co jest grane. Że tutaj jest skopane P H. Trzeba to wywapnować. Ale no trzeba było też troszeczkę sprawdzić to, jak to będzie się zachowywać te pole, więc no już widzę ewidentnie, że na zimę patelnia wapna tutaj będzie grana. Tam co na początku wyłowywałem łąkę, no to jest drugie tyle tej kukurydzy. Zresztą widać, są miejsca, gdzie, gdzie chce rosnąć. No i tutaj po przeciwnej drodze jest analogiczna sytuacja, nawet troszeczkę gorsza, także tak wygląda te najmniej rokujące pole, bo po Gorzowskich był problem ze wschodami. Może dzisiaj uda mi się to pokazać, jak będę przejeżdżał, ale już właśnie powychodziła na wierzch dzisiejszego ranka. Jutro już będą pewnie rządki wyraźnie widoczne tam, gdzie powschodziło. Tam, gdzie nie powschodziło, także, także już dobrej myśli jestem. Oby się aura utrzymała, bo praktycznie codziennie jakiś deszczyk mamy. E, wczoraj tutaj też ładny spadł deszczyk. E, tu przy domu u mnie to nie było, ale tutaj akurat wiem, że spadł, bo byłem właśnie podjechać, zobaczyć, co się dzieje. Tak to właśnie wygląda. I co do nawożenia, no to leci azot w postaci mocznika około stu kilogramów na hektar. Pogłównie, no to jest dla mnie najlepsza odżywka, bo to po prostu daje takiego kopniaka e, tym roślinom. No jest tutaj potencjał, może jest P H słabe, ale, ale jeszcze może się weźmie, bo, bo nie ma żadnych kolorów, tylko fioletowych i innych tam plam. E, tylko po prostu jest lekko bladsza, także jest nadzieja, że jak azotu dostanie, to się wy, po prostu wykaraska z tej biedy i może, może jeszcze coś na tym polu ciekawego będzie. Ogólnie nie jest źle w kukurydzach. Są miejsca, gdzie jest lepiej, są miejsca, gdzie jest gorzej, ale już mniej więcej nie ma na co narzekać. Tutaj też nie ma co biadolić, że jest tragedia, ale szału nie ma. O, już widzę, mi puszcza hydraulika w ciągniku zasuwy, także nie ma co stać i wysypywać mocznika, tylko lecimy dalej.
I tutaj właśnie widać idealnie różnicę między tym, co jest, a tym, co powinno być. No i tak oto sprytnie przenieśliśmy się na jedno z ostatnio zasiewanych pól. No i powiem wam, tu są trzy odmiany zasiane. Na razie różnic jakichś tam specyficznych nie widać. No kukurydza w fajnej kondycji. Jeszcze można byłoby poczekać z azotem, ale że to pole jest obok tamtego, praktycznie po drodze i spory kawałek oddalony od domu, no to jak starczy mi nawozu, spojrzałem, starczy, no to podsiewam, nie ma co się zastanawiać. No tutaj, jak widać, potencjał jest sporo większy, że ten plon będzie lepszy, ale jak finalnie będzie, to zobaczymy, wszystko zależy od opadów, jak one się rozłożą. Bardzo trudny start ma w tym sezonie kukurydza, szczególnie ta po trawach gorzowskich. No i tutaj mamy taki obrazek, gdzie dopiero tak naprawdę, zobaczcie, zaczyna wyłazić po tych opadach ostatnich. Zaczęła kiełkować i tutaj już ładnie praktycznie większość coś tam wystawiła ponad ziemię, a miejscami już troszeczkę więcej. Tam, gdzie była wilgoć, no to widać, poschodziła wzorcowo, a tutaj troszeczkę suszej i jest bida. No ale najważniejsze, że wyłazi, także jakieś szanse jeszcze będzie miała. No oczywiście tego pola to już na pewno nie przeznaczę na ziarnówkę, ale jeszcze kiszonkowa powinna wyjść. No i tym właśnie oto momencie lecimy na tę sianę terminowo, czyli jeszcze w kwietniu, i one zupełnie inaczej wyglądają jak ten oto załączony obrazek. Zanim przejdziemy do dania głównego, no to tak wygląda kukurydza siana tego samego dnia jak ta na poprzednim ujęciu, ale tutaj po normalnej wiosennej orce, nawet orka była tego samego dnia wykonywana. Widać dokładnie, jak gorzowska wyciąga wilgoć z gleby. Tutaj wschody są naprawdę, można powiedzieć, idealne, idealnie równe rośliny, nie to co tam.
Tutaj już mamy mniej więcej jako taką kukurydzę, taką jaka powinna być, no ale też nie jest ona idealnie równa z tego względu, że no jednak nie ukrywajmy, susza dała się mocno we znaki tym roślinom i, i mało gdzie się widzi pole, żeby były rośliny wyrównane. Wszystkie, no niestety, no tego nie ominiemy, wody nie dołożymy. I tutaj dokładnie widać, gdzie troszeczkę więcej wody, to ona ładnie buja, gdzie tej wody przybrakło, to jest mniejsza, no ale na szczęście te deszcze przyszły i coś się, coś się ruszyło. Jeszcze do tego azotu dostanie i powinna się wyrównywać. No tu jest dosyć ciężka ziemia i takie właśnie są nierówności. Zaraz przejedziemy na lżejszą, tam już będzie troszeczkę lepiej, ale jak już jesteśmy w tym miejscu, no to naprzeciwko jest pszenżyto i tak można powiedzieć, że szału nie ma, ale coś jeszcze może uda się zebrać z tego. Tutaj jeszcze w tym miejscu, co jesteśmy, w tym brzegu, to tutaj nie było zrobione ochrony, bo było na wiosnę za mokro znowu. Ledwo z rozsiewaczem, to też z drugą dawką, jak poprawiałem, to dopiero tutaj wrzuciłem pierwszą. No i wygląda jak wygląda. Ale tragedii nie ma. Tutaj jest jeden przejazd od miedzy, co była ochrona zrobiona, bo tutaj było deczko twardziej. I już zupełnie inaczej te rośliny wyglądają. O, no jest zupełnie inna różnica, także taka tylko mała, drobna uwaga między pszenżytem bez grzybówy i skracania, a tutaj grzybówa i skracanie zrobione jak należy. Już zupełnie inne są kłosy. Tutaj gdzie siewnik trochę przepuścił, to naprawdę zobaczcie, aż żeby całe pole takie było, to <laughs> rekordy można byłoby bić. Ale jest, jest naprawdę przyzwoicie. No tutaj jest kawałek, ile trzydzieści czterdzieści arów takiego mokrzejszego było i, i nie była dana ochrona, ale poza tym, poza tym zapowiada się nawet stosunkowo ciekawie. Także nie przedłużam, lecimy z azotem tutaj w kukurydzę i przejeżdżamy na następne pole. To już jest wyrównana. Ta wilgotniejsza strona pola z drugiej strony wygląda zupełnie inaczej, co widzieliście na poprzedniej przebitce. No i też następna część, kontynuacja, wygląda przyzwoicie. Te wcześniejsze siania to jednak wcześniejsze siania, no i do tego też tutaj na zimowej orce, no to też to troszeczkę ma do siebie, ale kukurydza prawie do pasa.
No ma potencjał, to ma potencjał. To nie to, co było wcześniej pokazywane. Resztę rozsiewacza rozsiałem tutaj na e, plantacji Rażete Exposition. Tamte żółte to nie moje, ale generalnie tutaj te rośliny wyglądają wzorowo, mimo że był późny termin siewu, bo gdzieś tak chyba dziewiątego maja tutaj było siane, także dosyć, dosyć, dosyć mocno późno, no około dziesiątego musiałbym mocno sięgnąć w pamięci, żeby to zobaczyć. Rośliny naprawdę wyglądają zdrowo, chcą rosnąć. Ogólnie na tym polu to kukurydza zawsze co roku ładnie rośnie, także nie ma co narzekać. Jeszcze co do nawożenia mocznikiem, jedna najważniejsza uwaga. Zawsze trzeba sypać na suche rośliny, bo jeżeli będziemy pogłównie azotem każdą grupę, grupę roślin, czy to zboże, czy to kukurydzę, nawozić na wilgotne rośliny, no to będzie bardzo dużo porażeń, jeżeli chodzi o, o ten azot. Także yy, po południu siew najlepiej, żeby nie było żadnej rosy i broń Boże po żadnym deszczu, i naprawdę będą znikome, znikome będą e, uszkodzenia. Także tak wyglądają u mnie mniej więcej plantacje kukurydzy. Pokazałem i te lepsze, i te słabsze. No wiadomo, pierwszy rok jak się pole użytkuje, to tam cudów się nie zrobi. Jeżeli ono nie jest doprowadzone do kultury, najpierw trzeba to wszystko dociągnąć. P H i zasobność, i wtedy można rozmawiać o plonowaniu. Także tyle słowem komentarza. Ta wygląda, chociaż później siana dwa tygodnie prawie, lepiej niż tamta, co pierwszą pokazywałem. No ale życie jest życiem i tego nie przeskoczymy. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmie i widzimy się w kolejnym.